Zaczniemy sobie od szybkiego omówienia dziwnego filmu, który pojawił się na byłym kanale Teamu X. Kanał Teamu X został zamknięty jakiś czas po tym, jak Konopski opublikował swój film w sprawie afery Gate, w którym to spory rozdział został poświęcony między innymi działaniom agencji Spotlight, która za ten konkretny projekt odpowiadała. Kanał został wtedy przemianowany na Daz Show i jedyne treści, które na nim pozostały, to klipy muzyczne. Natomiast w niedzielę dwudziestego siódmego października dziwne rzeczy zaczęły dziać się na tym kanale. Mianowicie nazwa profilu została przemianowana na Collab Productions, a potem pojawiło się na nim to wideo zatytułowane Czy ktoś tu jeszcze jest?
Halo, czy ktoś tu jeszcze jest? Ej, zobaczcie!
Film zdawał się być zapowiedzią czegoś zupełnie nowego. Można było zauważyć rozmazane cztery kobiece sylwetki, no i informację, że jutro o szesnastej trzydzieści coś się wydarzy. Jutro, czyli w poniedziałek dwudziestego ósmego października. Teraz, kiedy nagrywam te newsy, mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści i nic się nie wydarzyło. Chociaż nie, przepraszam, okłamałem was, wydarzyło się i to nie mało, bo ten film został <laughs> skasowany z kanału Teamu X, a jego nazwa ponownie zmieniła się z Collab Productions na Daz Show i chyba ktoś udaje, że nic się nie wydarzyło. A jaka może być tego przyczyna? Nie wiem, choć się domyślam, bo śledziłem sobie mniej więcej na bieżąco, jak ten film idzie i niestety tego nie zeskrinowałem, ale miał on bardzo mało wyświetleń, bo nie mówiliśmy tam nawet o dziesiątkach tysięcy po kilku godzinach, a raczej o kilku tysiącach, co jak na kanał, który ma prawie milion subskrypcji, jest co najmniej mizernym wynikiem, a na dodatek komentarze i oceny były raczej negatywne. Wygląda więc na to, że próba powrotu nowego Teamu X póki co została odsunięta w czasie, bo trailer nie zrobił takiego szumu, jak się autorom wydawało, że zrobi. Ktoś mógłby się zastanawiać nad tym, czy przypadkiem agencja Spotlight nie sprzedała
Jest trochę tak, jeżeli macie kanał bardzo długo nieaktywny, to będzie miał mniej wyświetleń, jeżeli był nieaktywny na przykład kilka miesięcy, nie? Bo y, suby już bardzo mało znaczą na YouTubie. Teraz zazwyczaj polecane jest widzom to, co oglądali w, w, przez ostatni na przykład miesiąc, dwa, trzy, gdzie na przykład y, najwięcej czasu spędzili, na jakim kanale, nie? Więc nawet jak nie subskrybujecie czegoś, ale oglądaliście na przykład trzy odcinki, a suba nie daliście, to na głównej, jak ktoś, te, ten autor wrzuci czwarty odcinek, to wam się pojawi to na głównej na przykład, nie? Na przykład ja na ostatnim live'ie oglądałem trzy swoje pranki i mi się dzisiaj wyświetlił Superman, prank Wardęga sprzed tam, nie wiem, dziesięciu lat, mimo że chyba nie, nie wiem, czy subskrybuję swój kanał, ten drugi, czy nie.
Natomiast z pomocą przychodzi nam tutaj K R S, który to nakierowuje nas na podmiot Collab S P Z O, w którym to prawie dziewięćdziesiąt procent udziałów posiada firma kontrolowana w całości przez Wojtka Szaniawskiego, czyli założyciela i właściciela agencji Spotlight.
Okej.
Także może już nie za pośrednictwem agencji Spotlight, ale to dalej ci sami ludzie. Ale czy będą jeszcze próbowali wracać po tym, jak ten trailer tak fatalnie się przyjął, że aż musieli go skasować? Zobaczymy, a jak się to wydarzy, to ja na pewno Cię poinformuję, dlatego zasubskrybuj sobie, drogi widzu, żeby nie przegapić. Swego czasu ciężko było przegapić osobę Caroline Derpieński, o której w internecie było bardzo głośno przez dłuższy czas, natomiast w ostatnim czasie zrobiło się jakoś tak cicho. Aż do momentu publikacji Tego oto Insta Stories. Prze relacja przez pięć lat. Dłużej nie mogę udawać. Proszę, módlcie się za mnie, módlcie się do Boga. Kocham was całym sercem. Pisze Caroline, dodając zapłakane zdjęcie bez makijażu. Następnie udostępniła ona dużo smutnych memów. Na przykład taki, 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 taki. A następnie otrzymaliśmy potężną historię ze szczegółami, którą wam teraz streszczę. Caroline opowiedziała swoją perspektywę ich związku, w który weszła mając zaledwie siedemnaście lat. Przypomnijmy, jej mężczyzną miał być sześćdziesięcioletni milioner. I jeżeli wierzyć w to, co influencerka pisze, no to rzeczywiście byli ze sobą, ale w tej relacji nigdy się nie układało, bo kto by się spodziewał, ten sześćdziesięcioletni pan z dużą ilością pieniędzy wziął sobie taką młodą dziewczynę pod skrzydła, nie z miłości, tylko cynicznie, tak przynajmniej twierdzi Caroline. Twierdzi, że wcale nie była z nim dla pieniędzy, bo wielokrotnie podczas ich relacji były okresy, gdzie facet nie miał grosza przy duszy i musiał się odkuwać. Ich relacja jej zdaniem miała być bardzo burzliwa, mieli często rozstawać się ze sobą i schodzić, ona miała bardzo się dla niego poświęcać, a w zamian otrzymywać jedynie bluzgi i obrażanie jej. Później miał ją przygarnąć jakiś inny sześćdziesięcioletni facet, który był dla niej dużo lepszy niż milioner Jack. Później znowu się spiknęła, ale generalnie pisze, że pomimo, że bardzo ją krzywdził, to ona mu mocno współczuje i rozumie, że to jest po prostu kwestia jego słabej psychiki i go za to nie wini, a jego bliskim życzy jak najlepiej. Na końcu skwitowała gorzko. Popadł w manię, gdzie miłość się skończyła, tylko ja byłam jedyną osobą na świecie, która może kreować jego wizerunek milionera. Jednocześnie nie chciał się ujawniać, co było mega dziwne, ale wśród kolegów i współpracowników brylował. Codziennie kazał wstawiać chociaż jednego posta, Instastory musiało być aktywne, jak nie, to miałem krzyki i słyszałem, że jestem leniwa, do niczego głupia. Następnie Caroline wstawiła rzekomo es em esy różnych wiadomości od swojej mamy, która prosi, żeby ją skasować, pisze, że ten jej y, milioner Jack to gangus i że zepchnie ją z balkonu albo naśle na nią ludzi. No i potem jeszcze mu zarzuciła, że dawał jej fejkowe zegarki i torebki. I ja mam z tym całym zalewem informacji ze strony pani Derpieńskiej kilka problemów. Po pierwsze, jej konto na Instagramie cały czas pozostaje aktywne i postuje zdjęcia, na które to cały czas dokupywane są setki tysięcy polubień. A po czym wiadomo, że są dokupowane? Ano chociażby po tym, że najnowsze zdjęcie na jej profilu ma sto trzydzieści osiem tysięcy polubień i tylko jeden komentarz.
No wiecie, no, może ma mało aktywną społeczność. <laughs>
Ale to, że dolarsowa królowa kupiła sobie followersy i dużo lajków kupuje, no to już wiedzieliśmy. Natomiast pomimo rzekomego kryzysu, rozstania i publikowania tego typu informacji, w ostatnim czasie na jej profilu nic się nie zmieniło. Po drugie, bardzo nie kupuję tego zdziwienia, że wszystko, co było w jego życiu, było fejkowe, biorąc pod uwagę, że wszystko, co zostało stworzone w jej życiu, było fejkowe. Cały jej profil był fejkowy, jej followersi byli fejkowi, jej lajki były fejkowe, wydarzenia z jej życia były fejkowe. I patrząc na ilość zabiegów medycznych,
Ale ja nie wiem, co myśleć o tej Karolin Derpieński, bo zobaczcie, miała taki dziwny pomysł na siebie, wszystko to się wydawało śmieszne, a media to zainteresowały się. I wiecie, no ta dziewczyna jeszcze No nie wiem, cztery lata temu? trzy? No tak trzy cztery. No to ona przychodziła normalnie do Teamu X na jakiś Tinder w Teamu X, takie wiecie, odcineczki, że sobie po prostu przyszło. Albo gdzieś tam chyba występ- wystąpiła u Kruszwila w jakimś odcinku. Miała na siebie jakiś plan i teraz wiecie, występuje przecież w tych programach T V N-owskich.
Medycyny estetycznej, które Karolina na sobie przeprowadziła, to ona też była fejkowa, szczerze rzecz ujmując. Więc całej tej perspektywy młodej, skrzywdzonej i bardzo zakochanej dziewczyny ja nie kupuję. I po tym wszystkim, co Caroline nam zaserwowała w internecie, próba stworzenia historii, jakoby z tym sześćdziesięcioletnim panem była z miłości, a wcale nie dla jego pieniędzy, nie brzmi legitnie. I to nam daje dwa możliwe warianty tej sytuacji. Ten bardziej prawdopodobny jest taki, że cała ta sytuacja to fejki ustawka, by po prostu zwrócić na siebie uwagę, bo jakoś tak w ostatnim czasie o pani Caroline Derpieński było dosyć cicho. To jest moim zdaniem wariant bardziej prawdopodobny, więc bym się w tę historię za specjalnie nie wczuwał. Drugi wariant natomiast jest taki, że to, co pisze, jest szczere i po prostu oderwanie od rzeczywistości tych rzeczy wynika z tego, że jest w bardzo silnych emocjach i aktualnie nie do końca racjonalnie myśli o tym, co robi. Co mogłoby w jakiś sposób tłumaczyć te wszystkie dziury logiczne w jej wywodzie, a także bardzo skrajną perspektywę pokazującą ją wyłącznie jako ofiarę, no i tego pana milionera jako wyłącznie oprawcę. Natomiast nawet jeżeli to, co pisze Karolina, to prawda, to w ogóle nie czuję się źle z tym, że jej w to nie wierzę, bo wszystko, co budowała dotychczas, budowała na kłamstwie i fałszu. Więc tak sobie myślę, że niby dlaczego teraz miałoby być inaczej. Morał z tego jest taki, że jak dziewiętnastoletnia dziewczyna opowiada wam, że nie jest sześćdziesięciolatkiem dla pieniędzy, to jej nie wierzcie. I tyle. Na niemałą próbę na pewno wystawiana jest też aktualnie relacja Grażynki i Buddy, ponieważ ci państwo po spektakularnym zatrzymaniu przez C B S aktualnie siedzą w areszcie. I to, przepraszam, muszę się poprawić, nie w areszcie, tylko w aresztach. Dwóch różnych, żeby nie mieli ze sobą kontaktu. Między innymi ta decyzja prokuratury
Nie no, ogólnie chyba, jak to jest w aresztach? Jest podział na męski i żeńskich? No chyba tak, nie? Czy nie?
pokazuje, jak bardzo poważnie podchodzi ona do tej sprawy. Z drugiej strony natomiast obrońca tych państwa poinformował publicznie, że Kamil i Grażynka będą od tej decyzji składać odwołanie, które to zostało rozpatrzone wczoraj, dwudziestego ósmego października w godzinach porannych. No i słuchajcie, finalnie o piętnastej trzydzieści pięć dostaliśmy informację z Sądu Okręgowego w Szczecinie, który to podtrzymał dotychczasowe środki zapobiegawcze w postaci tymczasowego aresztowania i na dodatek wyznaczył dokładną datę, do kiedy ci państwo będą w aresztach siedzieć. Mianowicie póki co zapowiada się na ich odsiadkę aż do jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli jeszcze przez dwa i pół miesiąca, w tym w okresie świątecznym oraz na Sylwestra.
O, wujek Luki.
Na tę informację radca prawny obsługujący tych państwa wrzucił pismo na swoje Instastories, w którym generalnie poinformował, że się z tą decyzją nie zgadza i jest niefajna. Fani Buddy w związku z tym będą dalej koczować pod aresztem, krzycząc, że są murem za Buddą.
A użytkownicy wykopu za to dalej świętują, wiedząc, że nikt nie zabierze im meblościanek i promują inne hasło Budda za murem. Natomiast czy murem za swoim ulubionym portalem staną użytkownicy Ask F M? Myślę, że nie, bo platforma
I ogólnie ja też uważam, już teraz do Buddy przejdźmy, że no ciekawe, czy zdążą, to, no takie sprawy się długo toczą, nie? I prawdopodobnie może być tak, że ten areszt zostanie przedłużony, nie? Ale nie wiem, nie wiem, być może już zdążą wszystko ogarnąć.
swoje czasy największej popularności ma dawno za sobą, a myślę, że młodsza część z Was może nawet Aska nie kojarzyć. Otóż była to strona, gdzie każdy mógł założyć sobie profil i odpowiadać na pytania innych użytkowników. Coś takiego robi się aktualnie
Mnie na przykład, Ask to był tak, że się odpowiadało w sposób prześmiewczy. To nie działa niestety już na, na przeglądarkach, ale ja tam też właśnie w sposób prześmiewczy odpowiadałem i na przykład zna, yy, znale- wzięli jakąś moją wypowiedź yy, i ja tam gdzieś odpowiedziałem, że czy mógłbym być w związku z, z młodą jakąś tam z piętnastolatką, ja tak, że, że tak, albo czy z szesnastolatką, ja coś tam, że szesnastolatce też należy się, nie? I pamiętam, że mnie chyba Boxdel tym atakował i tak dalej, mimo że dobrze wiedział, że Ask był takim prześmiewczym portalem. Na szczęście znalazłem ostatnio moją jakąś y, wiadomości właśnie z tamtych lat, z dwa tysiące piętnastego, czternastego i napisała do mnie jakaś y, piętnastolatka, piętnastolatka co ważne, nie czternastolatka, a piętnastolatka. I wam powiem, co Wardęga odpisał. A o, pisze do mnie w tam nie wiem, dwa tysiące chyba trzynasty. Ej, przyjedziesz do nas? I ja odpisuję, jesteś za młoda, za piętnastolatki grozi prokurator. To tyle, jeżeli chodzi, bo tam mnie próbowali też wkręcać w takie rzeczy przez jakieś odpowiedzi na Asku swego czasu.
głównie na Insta Stories, wrzucając stosowną ankietę, w której ludzie właśnie mogą nas pytać, a my możemy sobie później na to odpowiadać. No to przed Instagramem i przed Insta Stories mieliśmy Aska. I tutaj swoją drogą ciekawostka dinozaura, z portalu Ask wywodzi się sporo influencerów, między innymi Marcin Dubiel zaczynał swoją popularność zdobywać właśnie na Ask.
Tak, Dubiel się wybił na Asku, yy, Wawrzyniak się wybił na Asku, czyli kamerzysta. Nie wiem, czy Adrian Polak się nie wybijał na Asku. Chyba też. Zabielski chyba też z Aska pochodzi.
A dopiero później wspólnie ze Stu zaczął tworzyć content na YouTubie, będąc już jednak całkiem popularnym młodzieżowym celebrytą na platformie właśnie Ask. Te czasy jednak dobiegają końca, ponieważ ten portal właśnie ogłosił, że pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpi jego oficjalne zamknięcie. Powodem jest oczywiście spadająca popularność platformy i fakt, że są po prostu, jak sami przyznali, zbyt archaicznym bytem w porównaniu do aktualnego poziomu social mediów.
Ja jestem ogólnie zdziwiony, jak czasem przy-, podchodzi do mnie jakaś młoda osoba o fotę, to oni dalej używają Snapa.
I z tym
Młode osoby używają Snapchata. Ja myślałem swego czasu, że Snapchat umarł całkowicie, jak wesz-, weszły Instastory, ale naprawdę dziecia-, dzieciaki używają Snapchata.
ciężko się nie zgodzić, jest to kawałek fajnej internetowej historii. Natomiast myślę, że patrząc na to, jak mocno został wyparty przez inne platformy, to zaskoczeniem jest, że utrzymał się na rynku i tak Bardzo długo. Podobnie jak internetowe loterie youtuberów i strony ze skrzynkami, ale jak się okazuje, koniec tych bytów w przestrzeni internetowej może być bliższy, niż nam się wszystkim wydaje. Jak poinformowało bowiem Ministerstwo Finansów, już pierwszego listopada rząd powoła do życia zupełnie nowy departament zajmujący się stricte kwestiami hazardu internetowego. Jak czytamy na stronie Business Insider, czternastego października minister finansów Andrzej Domański podpisał zarządzenie, które tworzy nowy Departament Regulacji Rynku Gier i co ważne, to był ten sam dzień, w którym zatrzymany został Budda. Teoretycznie te dwie informacje się ze sobą nie
Mnie właśnie ciekawi, co będzie z loteriami innych youtuberów, którzy też właśnie robili na tych e-bookach, bo jednak myśleliśmy, że wszyscy, wszyscy, że to chodzi o V A T, a oni podają w tych informacjach do prasy, że to też chodzi o te e-booki, że jeżeli coś tam było e-booki, że to nie była wtedy loteria promocyjna, tylko jakaś inna, nie? Co się ta pani prokurator, rzeczniczka wypowiadała. Więc ciekawy jestem. Ktoś dawał z tych innych osób, na przykład Oj Wojtek, chyba najprędzej Oj Wojtek by mógł dać jakąś informację, bo on taki w miarę ogarnięty chłopak. Właśnie coś prowadzą w sprawie innych youtuberów, czy nie?
nie łączą, ale w praktyce osoba z resortu finansów przedstawiła redakcji Business Insidera dosyć ciekawe spojrzenie na sprawę. Takie założenie było od początku, że ministerstwo zajmuje się tworzeniem prawa, a Krajowa Administracja Skarbowa jest od kontroli i ścigania nieprawidłowości. No i to jest bardzo jasny sygnał, czym ten departament będzie się zajmował. Tak jak Krajowa Administracja Skarbowa
Oj Wojtek zapłacił dwadzieścia trzy procent V A T? Oj Wojtek pisał. Gdzie to można przeczytać? Okej, Oj Wojtek. Ale on też robił e-booki. Ale mimo wszystko przewidział i zapłacił, tak? dwadzieścia trzy procent. O, widzicie. Czy dopiero teraz zapłacił? Bo to jak się człowiek sam zgłosi, że hej, hej, chciałbym złożyć coś tam sprostowanie, to wtedy nie ma kary. Czy od razu tyle zapłacił?
we współpracy z urzędami będzie mogła ścigać internetowych gagatków za łamanie prawa, tak nowy departament ma skupić się na tym, by prawdopodobnie zaktualizować to
Dominika, witamy wśród wilków. Au.
prawo już istniejące, by dostosować się do panujących na rynku realiów. A żeby dodać tej informacji pikanterii, przeczytam Wam jeszcze ostatni akapit z artykułu, który cytuję. Krajowa Administracja Skarbowa chwali się, że w tym roku szkolnym kontynuuje wspólnie z resortem edukacji akcję Hazard nie daj się wciągnąć. Projekt ma zwrócić uwagę na uzależnienie, problemy finansowe czy
A, no czekajcie, to ten taki słaby gracz z Lola zrobił taką ankietę.
Otwieracie skrzynki?
No, czasem się zdarza.
No, czasem tak.
A gdzie?
Zazwyczaj na, na G cztery ski na przykład, na takiej stronce.
No, no jedynie.
A co was skłoniło, żeby tam otwierać?
Tak szczerze, nie wiem, w sumie tak.
Nie wiemy, po prostu.
Yy, jakoś tak yy, zobaczyłem filmiki i, i stwierdziłem, że spoko, mogę, mogę spróbować, bo dostajemy darmo, darmowe tam złoty, ileś tam złotych i mamy otwarcie na przykład jednej skrzynki.
No,
Może nam coś dropnie?
no i to jedynie.
A na jakich filmach to widzieliście?
No najbardziej, najbardziej taki C S-owy właśnie.
No takich, no.
A, a kto nagrywał te filmy?
Yy,
O Jezu, teraz sobie przypomnieć.
na przykład e, nie, Gladys, e, e, Puzonik.
Gratis ono. Puzonik, to jedynie mi przychodzi.
No, a później ta, dalej to...
Więcej już nie wiemy.
Ile macie lat?
E,
jedenaście.
Ej, w życiu bym im nie dał jedenastu lat, nie?
A wyszliście?
Nie wiedziałem, że tak wyglądają chłopaki, co mają jedenaście lat.
e, no tak, czasami, czasami się zdarzało.
No, czasem się zdarzało.
Czasem tak, ale ogólnie nie.
No, tak ogólnie to średnio.
No, tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Otwieracie skrzynki?
Kto to jest w ogóle ten gratis? Niesamowite, ej. Pierwszy raz widzę youtubera ma jeden przecinek trzy miliona subskrybentów, nie?
Zatrzymaj się!
I to u niego widzieli, czy u kogoś innego? A, Puzonik zabrał mi wszystkie pieniądze.
Arrrr. Kamraci, dzisiaj ze mną Puzonik, a raczej Majtek Puzonik.
Siema, kamracie! Rogue Waves masz dzisiaj.
<laughs> Cześć Majtek Puzonik.
Będziesz robił? Cześć, Majtek Ciecha.
Słuchaj, dzisiaj e, ja tu jeszcze miałem, bo w ogóle nie wiem, czy widziałeś, był mini update na stronie, zobacz.
Ładnie jest.
Ładne, a szczególnie jest tutaj taki duży przycisk doładuj portfel, jak się kliknie, to są różne formy płatności.
Może... A jaki masz kod użyty?
I Pilates.
Źle!
Nie, to jest mój!
<laughs> Nie, no trzeba.
Proszę, pięć.
Nie, no to widzicie, to jest kanał typowo dziecięcy, nie? Miniaturki są takie, że... Miniaturki to są takie, jakby to był kanał skierowany do bardzo młodej grupy odbiorców. Bardzo młodej. Takie przyciągające wzrok kidosowy. Dlatego uważam, że film Konopa jak najbardziej potrzebny, nie? No ale Konop mógł się skupić właśnie bardziej na tych twórcach. Twórcach, którzy, wiecie, robią dla takich no bardzo młodych odbiorców. Ale ja, ja uważam, że ci twórcy, że to ich też musi męczyć, tworzyć dla takiej, wiecie, na przykład macie przypuśćmy dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, a tworzycie content dla dziesięciolatków, to to musi tak męczące być, nie? Że musicie czasem udawać takich, chyba że na co dzień są tacy, że o, koleżko, Puzonik, no nic. Dobra, wracamy do Gimpera.
Wyizolowanie społeczne, które wiążą się z rozpowszechnianiem gier online z elementami hazardu i typowych gier hazardowych. Jest to wszystko, co się dzieje, na pewno krokiem w bardzo dobrą stronę i zastanawiam się w związku z tym, czy Konopski być może celowo wycelował swój materiał o Kidropie właśnie na teraz, bo miał w tej sprawie jakieś przecieki? Nie wiem, ale jeżeli tak, to był to świetny ruch. A jeżeli jest to po prostu szczęśliwe zrządzenie losu, to miejmy nadzieję, że nowy departament jak najszybciej zajmie się uregulowaniem istotnych kwestii, które od lat pozostają w szarej strefie.
Ale te, to później zjemy.
A to nie koniec informacji w sprawie rządu, który zamierza brać się za różne internetowe nieprawidłowości i patologie. A przynajmniej tymi słowami nasi politycy zaczęli opisywać federacje i gale freakfightowe. Kilka dni temu minister sportu Sławomir Nitras poinformował, że dowiedział się właśnie, swoją drogą rychło w czas, o tym, że jakaś freakfightowa federacja Fame M M A zorganizowała galę na P G E Narodowym i walczyła tam jakaś patologia.
Delikatne uderzenie było.
No i zdecydował się mocno wypowiedzieć. Powiedział, że to nie jest miejsce, gdzie jeden człowiek drugiemu nos kolanem.
Stadion Narodowy to jest miejsce święte.
Widzicie, powiem wam, jaki jest problem z politykami. Ja wiem, o co temu gościowi chodzi. Podejrzewam, że mu chodzi o sytuację sprzed y, gali, czyli y, z konferencji, kiedy Tyburski wleciał kolanem w Kasjusza. Tylko że y, często politycy mają tak, że oni nie znają dobrze tematu, mają doradców. I ktoś tam powiedział, no bo tam komu, ktoś komuś... Bo jeżeli to by chodziło w oktagonie, no to wiecie, na tym polegają walki. To nie jest problem, bo ta, na tym polega walka, że mają walczyć. I to jest... Y, czy ktoś potrafi, czy nie potrafi, no to, to mimo wszystko jest element sportowy. Natomiast tutaj problemem myślę, że są bardziej dla polityków konferencje. I właśnie to, co się wydarzyło na konferencji. Ja to tak y, interpretuję, nie? Ale wiecie, jeden doradca mu powiedział, on gdzieś zapomniał, że chodzi o konferencję i to tak, tak jest. Bo oni, wiecie, muszą być na bieżąco, czyli mają kilku doradców i dostają rano informacje takie, że o, o tej aferze to mniej więcej coś takiego, coś takiego, coś takiego. No i później wychodzą ptaszki, nie? Że nagle wychodzi wice, wiceminister i mówi Buxton.
No i ktoś by powiedział, dobra, jakaś tam wypowiedź ministra spóźniona w ogóle o dwa miesiące, o co chodzi i chyba nie ma to większego znaczenia. No otóż okazuje się, że chyba szykuje się coś grubszego, ponieważ wczoraj, dwudziestego ósmego października, Polsat News oraz Interia przeprowadziły zmasowany atak w stronę polskich freak fightów. I mówiąc o zmasowanym ataku, naprawdę niczego nie wyolbrzymiam. Na stronie Polsat News kolejne artykuły z kolejnymi wypowiedziami polityków pojawiały się godzina po godzinie. Podobnie
I teraz tak, ja widziałem takie komentarze, że o, Polsat zrobił materiał, a Polsat gdzieś tam kiedyś promował. Tylko trzeba też odróżnić freak fighty, kiedy na przykład y, Andrzej był. Bo na przykład za czasów Andrzeja, mimo że ja też z nim miałem zwady i tak dalej, to gdyby na przykład ktoś wjechał kolanem, tam nie wiem, tydzień przed walką, no to ktoś by dostał bana na federację, nie? A teraz to, to wygląda tak, że ktoś wjechał, walkę odwołali, ale na następnej znowu był, nie?
krytyczne artykuły w dużej ilości zaczęły pojawiać się na portalu Interia, a w telewizji Polsat News wyemitował specjalną transmisję pod hasłem Nie
O, i teraz właśnie ludzie atakują Polsat, że przecież oni emitowali. Natomiast dla mnie wtedy inaczej trochę wyglądały gale freak fightowe. Tam nawet mało brakowało, tam tylko brakowało pieniędzy, żeby Gimp, żeby Friz zawalczył. Teraz podejrzewam, że Friz by nie zawalczył na galach freak fightowych nawet za osiem milionów. Tak mi się wydaje, nie?
Nie dla walk celebrytów. A audycja była opatrzona takimi nagłówkami jak walki celebrytów niszczą polskie dzieci.
A to jak to się zmieniło, no to okej, Denis jest pocieszny. Uważam, że to jest pocieszny bąbelek ponczusiek, ale ponczuś. Ale yy, no trzeba pamiętać, że w tamtych czasach Denis miał zakaz wstępu na galę Fame. Było nawet takie przecież zdjęcie, nie, że Jowko, Szalony Reporter, Denis i ktoś jeszcze mieli zakaz wstępu. A teraz jest inaczej.
Gale Freak Fight to nie rozrywka, to niebezpieczeństwo. Walki promują agresję. I tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, wygląda na to, że rząd i media odpalają we Freak Fighty naprawdę potężne działa, ponieważ na Polsat News pojawiły się wypowiedzi byłego premiera Mateusza
No i teraz tak, że freak fighty będą musieli... Tylko pytanie, czy oni... No widzimy, jak to wygląda ostatnio. Czy oni będą potrafili znaleźć ten złoty środek sami, czy lepiej, żeby zatru... A, Kawiak jeszcze był, tak, że zakaz wstępu. Czy będą potrafili znaleźć ten złoty środek sami? Przede wszystkim powinni zadbać, żeby na konferencjach ani na eventach no nie było takich młodych twarzy. Okej, można się bronić, ale mama ich zabrała, ale dla własnego spokoju wizerunkowego zróbcie, że na konferencję jednak przychodzą plus osiemnaście. Jak się postaracie, znajdziecie dwieście osób, którzy będą mieli plus osiemnaście. A czasem było tak, że okej, że jakiś tam trener wziął dziewięciolatka, nie? Ale później realizator to pokazuje i ludziom zostaje w głowie, nie? Że na konferencji siedzi dziewięciolatek. No to tak, taka rzecz, nie? Już. No i zadbać, żeby, bo teraz tak, jak zrobią znowu tylko walki sportowe, no to widownia będzie niezadowolona. Więc muszą to odpowiednio wypośrodkować.
Morawieckiego, posła Konfederacji Krzysztofa Bosaka, a także wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego. I szczególnie ten ostatni, którego zdanie jest najważniejsze, bo jest on członkiem rządu, wypowiadał się o freak fightach szczególnie ostro.
No co do tego nie mam żadnych wątpliwości,
Ale to jest dziwne, bo ja zawsze miałem wrażenie, że Platforma to jednak tam się koleguje, nie? A wychodzi może, że nie. I będę bardzo zaskoczony. Bo wiem, że PiS był przeciwny. A można powiedzieć, że doszły mnie słuchy, że jednak federację, tak zresztą Boxdel twierdził, nie? Na jednym ze swoich tam y, programach na żywo o nazwie Aferki Wysoki Sądzie, twierdził, że jest rzecznik, który działa z rządem. To jest cytat, y, który wypowiedział y, Michał Baron. Jeśli mnie pamięć nie myli.
dlatego że jeżeli mamy do czynienia z nadużywaniem siły, mamy do
A, on jest z lewicy, a nie z Platformy, okej.
czynienia z przestępstwami, tak to nazywajmy, przeciwko zdrowiu czy życiu innego człowieka, to powinny one być ścigane. Jeśli są po prostu przez kogoś oglądane, jeżeli się same napędzają, a napędzają się dlatego, że ktoś je udostępnia. Więc ci, którzy udostępniają, ci, którzy wrzucają, często na tym zarabiają, też powinni mieć świadomość z tyłu, że będą ścigani. I już ta sprawa się toczy. Digital Service Act, D S A, znany jako D S A, w Polsce jest już realizowany w, po konsultacjach społecznych i on też będzie tą walką z streamingiem, udostępnianiem hejtu w sieci czy dezinformacją walczył.
To są bardzo mocne stwierdzenia i ewidentnie nie jest to element swobodnej wypowiedzi, tylko przygotowane wystąpienie, które ma bardzo konkretnie wyrazić postawę polityka względem tego zjawiska. A to jest sygnał o tym, że wokół branży freakfightowej naprawdę zbierają się ciężkie czarne chmury. Były premier Mateusz Morawiecki wspomniał tylko o tym, że no, powinna wydarzyć się jakaś interwencja po konsultacji z ekspertami, a on sam wróci zaraz do domu i upewni się, czy jego dzieci aby na pewno nie oglądają tych celebrytów.
Od razu sprawdzę wieczorem z moimi dziećmi, czy przypadkiem one czegoś takiego też nie oglądają.
Dosyć rozsądnie w tym temacie natomiast wypowiedział się Krzysztof Bosak, wspominając o tym, że on oczywiście przyjrzałby się tego typu zjawiskom, ale zwróciłby uwagę może na to, żeby bardziej zachęcać młodych ludzi do uprawiania fajnego amatorskiego sportu, promować sekcje sportów walki, czy w inny sposób zachęcać młode osoby do aktywności zamiast do siedzenia przed komputerami, żeby może to jakoś zainteresowanie galami po prostu
Bo widzicie, problemem w tym momencie są programy przede wszystkim. To, co się dzieje na programach. Zaraz przeczytamy też oświadczenie Fame M M A. No i też zestawimy to z rzeczywistością.
wykorzystać i fajnie przełożyć na coś dobrego. Wygląda na to, że sytuacja jest dosyć poważna, do tego stopnia, że Federacja Fame zdecydowała się wydać oświadczenie.
O, będzie już to.
Na przestrzeni sześciu akapitów, pod którymi podpisał się Krzysztof Rozpara, współwłaściciel Fame, dowiadujemy się o wysokich standardach bezpieczeństwa
Okej, Fame konsekwentnie stosuje wysokie standardy bezpieczeństwa i odpowiedzialności, wprowadzając jasno określone zasady zachowań, jasno określone zasady zachowań uczestników podczas programów promocyjnych oraz rygorystyczne ograniczenia wiekowe dla widzów. Nasz regulamin przewiduje sankcje za niewłaściwe zachowania, takie jak używanie żargonu więziennego czy mowy nienawiści. Szanowni Państwo, chciałbym przypomnieć, że gdy, gdy mieliście galę na Stadionie Narodowym, gdzie to jest ważny dla, dla Polski, dla Polaków obiekt sportowy, gdzie odbywają się najważniejsze imprezy sportowe w kraju, to podczas programów, mimo że zapewnialiście Oświęcimskiego, że nie będą pewne tematy poruszane, to zadzwoniliście do Denisa Załęckiego, który używał żargonu więziennego. Więc tutaj wydaje mi się, że zaszła pomyłka. Podejrzewam, bo jesteście na pewno osobami honorowymi, że to było przeoczenie pisząc to, to oświadczenie. Natomiast ja jako tutaj osoba zajmująca się, nazwę się nawet dziennikarzem śledczym, no jestem zmuszony wypunktować. Co więcej, później tego Denisa Załęckiego, który używał mowy y, więziennej, żargonu więziennego podczas programów promocyjnych gale na Stadionie Narodowym, zatrudniliście do następnej gali. A więc nie wygląda na to, żeby wam taka mowa więzienna, taki żargon więzienny przeszkadzał.
Federacji, o tym, że organizują oni zawody sportowe, w których rośnie ilość osób profesjonalnie zajmujących się sportem, która bierze udział w walkach, że próbują ograniczać dostęp osobom małoletnim do tego typu treści, no i że jako federacja z pełnym zaangażowaniem podchodzą do kwestii odpowiedzialności społecznej, jak czytamy, starając się równoważyć aspekt rozrywkowy i edukacyjny naszych wydarzeń. No i teraz tak, czy Fame w swoim oświadczeniu trochę pier... głupoty i przedstawia tylko część prawdy? Oczywiście, że tak. Czy politycy w swoich wypowiedziach głupoty i pokazują tylko część prawdy? No oczywiście, że tak. Pan Gawkowski, który mówi, że no jak ktoś kogoś bije, to niezależnie od kontekstu tego, że go bije, to powinien być ścigany. Widać, że kompletnie nie rozumie, o co tutaj chodzi, bo w ogóle nie chodzi o to, że ktoś komuś rozwala nos, no bo jak to robią na przykład w K S W, to to jest spoko. I gdyby robili to w Fame M M A, to też byłoby spoko, bo faktycznie duża część walk to są walki sportowe, które odbywają się na ładnych sportowych zasadach. Problemem tak naprawdę jest cały anturaż dookoła tego, chociaż tak naprawdę oprócz tego, że jest on Problemem, to jest też głównym źródłem popularności freak fightów. I problemem jest to, że federacje próbują udawać świętojebliwe, że niby zwalczają takie zachowania i wcale zawodników do nich nie zachęcają, a potem kontraktują osoby, które rozmaite granice regularnie przekraczają i wszystko jest fajne, a potem jak takie jednostki po raz kolejny przegną pałę i zrobią komuś krzywdę w sposób niesportowy i taki, który absolutnie nie powinien mieć miejsca, no to federacja jest bardzo zdziwiona, że no ale jak to i w ogóle my teraz go ukaramy i zmniejszymy mu trochę gażę. I wtedy wszystko jest w porządku, no bo przecież ziomek dostał od nas karę. A to, że całe widowisko jest oparte o tego typu akcje, to już nieważne. Moja ocena tego wszystkiego natomiast nie ma znaczenia, plus jestem nieobiektywny, bo sam się tam biłem i prowadziłem tę konferencję, bo mnie
Ja, ja uważam, że freak fighty jak najbardziej mają rację bytu, natomiast należy znaleźć złoty środek. Czyli nie wpuszczamy, nie wpuszczamy podrostków i nie mówię tutaj o mnie czy o Minimajku, tylko osoby na przykład, wiecie, co mają dwanaście lat i tak dalej, na konferencję. Bo nie wiem, bo wiecie, no jeżeli chodzi o już samo wydarzenie, no to wiadomo, można zadbać, żeby podczas wywiadów w oktagonie tam nie było jakoś bardzo hardkorowo, natomiast same walki, ja rozumiem, że K S W ma wyższy poziom, natomiast bić się każdy może, jeżeli jest sędzia i tak dalej, to jest po bożemu zrobione, więc tutaj myślę, że takie młode osoby, które się interesują, no to nie można im zakazać wstępu na samą galę, no bo to czy to K S W, ja tutaj nie chcę, broń Boże, porównywać K S W, panie Lewandowski, proszę nie pozywać do Fame M M A, ale wie pan, co mam na myśli. Chodzi przede wszystkim o konferencje i o programy.
mimo że pewne rzeczy nie do końca mi tam pasowały. Oto natomiast mniejsza, bo liczą się fakty, a fakty są takie, że jeżeli rządzący oraz media wchodzą w bardzo konkretną narrację, która ewidentnie nie jest efektem spontanicznej wypowiedzi, tylko czymś przygotowanym wcześniej przez sztab P R-owy, to oznacza, że backstage'owo najprawdopodobniej są już podejmowane pewne decyzje dążące do tego, żeby freak fighty w Polsce albo zablokować, albo przynajmniej bardzo mocno ograniczyć ich możliwości siania patologii w przestrzeni publicznej.
Ja...
I czy to dobrze? Zależy od kształtu prawa, które zostanie uchwalone, by ten rynek uregulować, choć patrząc po wypowiedziach polityków, będzie ono ostrzejsze niż lżejsze. Póki co natomiast większej ilości szczegółów brak, natomiast jeżeli takowe się w najbliższym czasie pojawią, to ja Was oczywiście o tym poinformuję, dlatego drogi widzu, żeby nie przegapić, zasubskrybuj sobie kanał. Pa, pa!
Papa.